Tym razem otworzymy sobie puszkę Pepsi. Mamy tak, markę, czyli Pepsi. Mamy kod kreskowy, ile mamy litrów, wartość odżywcza. Teraz wam pokażę, jak otworzyć takie coś. Niektórzy otwierają błędnie, niektórzy otwierają normalnie, tak, o tak. Ale ja wam pokażę inny sposób. Bierzecie tak. Kurwa. To możecie wypierdolić. Powstała taka mała dziurka, ale doprawimy trochę. Nasz płyn możemy wlać do naczynia. Pepsi to nawet dobry przedmiot. Na pochwałę bierzemy to, że jest mega dobry, słodki smak. No minusy są takie, że puszka jest taka i chujowa i się kurwa palca rozpierdoliłem, że mi teraz krew leci. Więc daję 7 na 10.